Pan Cogito docenia pana Herberta. W samotności medytacje pana Cogito nabierają specjalnego znaczenia. Wszystko można przemyśleć wielokrotnie. Przed wszelkimi decyzjami zastanawiać się długo. Od śmierci przyjaciela minęło kilka trudnych lat. Już wie, jaką wartość zostawił pan Herbert. Pan Cogito zahartowany we wszelkich bojach i utarczkach zaprzepaścić tego nie zamierza. Niesie sztandar wysoko, powiewając nim od czasu do czasu, broni się przed pychą. Nie chce żadnych pomników. Wiekuista kropla wody pracuje nad ugruntowaniem jego przesłania. Pochyla się sam i pochyla sztandar przed świątynią słowa. Brawo, brawo, brawo. Czego się nie wyłącza? Ale nie wiem, czy to się nagrało,
Nagrało.
bo tu jest na czarno.
Co taki pieśń?
Dobra, Sławek, maszeruj. O, o, jestem w domu, musisz tu zadzwonić.
No sobie jeszcze jeden, ja dopiję sobie jeszcze.